The water is warm, but it's sending me shivers.
Hejka, z tej strony Kuchcik. Zapraszam Was na mini pack opening. Jak się okazało, są darmowe paczki. Tutaj jeszcze widzicie zawodników, których trafiłem wcześniej w darmowych paczkach. Niestety ich nie mogę sprzedać. A szkoda, bo naprawdę się fajna kolekcja i drogo bym ich odsprzedał. No ale dobra, przejdźmy już do paczuszek. Właśnie przed chwilą zobaczyłem, że dostałem cztery paczki. Poczekajcie. Jeszcze coś tam pisało. Sklep. Nie, dobra, dalej cztery. No to otwieramy pierwszą paczuszkę. Piłeczka się kręci, pomijamy i co jest w paczce? Chicharito, Welbeck, Lucas Leiva, czyli B P L. Oczywiście sprzedać nie można. Wszystkie karty do klubu. Otwiera, zostały trzy paczuszki. Poprzednio miałem dziesięć paczek. Mi się udało, niektórzy mieli pięć. I z Tocha trafiłem Pato po transferze i jakiegoś gostka. Pato mi się przyda może. Trochę kondycji. O, fajne stroje Spursów. Ale niestety duplikat Camp Nou, aż szkoda mi go wywalać. Ale ja zrobię cięcie i wiem, jak zrobię. Jeśli wszystko do klubu. A, nie mogę, dobra, Quicksell, trudno, Camp Nou. Stadion Mistrza, czyli Barcelony. Dobra, zostały dwie paczuszki, przedostatnia. Pomijać czy nie? Nie pomijam tym razem. I co w tej paczuszce? W tej paczuszce jest Cahill. Ale aż czterech zawodników. Sarioglu. Lewy obrońca z B P L, szybki strasznie. Coś ciekawego nie, ale duplikat. S P na S P O. Z tego się nawet cieszę, bo może mi się przydał. No i ten pan Quixel. Ostatnia paczuszka, na nią nie będę patrzeć. Zamykam oczy. Wy już wiecie, co trafiłem. Ja słyszę, że już się piłeczka pokręciła. Arteta. Niestety. A Druis. Szkoda, że go nie trafiłem jakiś czas temu, bo był in ifem. Ale dobra. Biabany. Arteta taki sobie.
No i żeby było ok, to otworzę jeszcze jedną paczkę za siedem i pół tysiąca. Żebyście mieli. Ale nie z Cahillem. Nie z Yoshidą. Ja muszę z Falcao. Albo z Messim. Paczuszka z Messim. Piłka się kręci, siedem i pół tysiąca poszło w ruch. Będę pewnie tego bardzo żałował. Dobra, jedziemy. I... A, a, a! Boże! Di Natale i Esswein! Czyli chyba jednak nie będę żałować. Di Natale, ile chodzi Di Natale? Wstaw na licytację, porównaj cenę. Nie znaleziono, ale to oczywiście błąd futa. A Esswein? A, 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 dwadzieścia pięć tysięcy, paczuszka się zwróciła. Jednak ja to mam szczęście. Dzie- Dziękuję wam, że oglądaliście ten pack opening. Zapraszam również na nasz fanpage Paczkoholicy. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie. I to byłoby na tyle. Narka.